Witajcie na kanale Tidy Home.
Witajcie, moi drodzy. Popsuł mi się statyw i troszeczkę będę miała problemy z takim stabilnym nagrywaniem i wspomagam się jedynie tak, taką podstawką z Ikei. Dzisiejszy film chciałam nagrać o declutteringu, czyli o odgracaniu i organizacji na nowo przestrzeni, tej, którą stworzyliśmy dzięki sprzedaniu, czy oddaniu, albo wyrzuceniu jakichś starych, niepotrzebnych rzeczy. Ale na początku chciałam tylko pokazać Wam, co ostatnio zamówiłam. Akurat właśnie w Ikei złożyłam pierwszy raz moje zamówienie, bo potrzebowałam wieszaków do zorganizowania szafy dla mojej córki. To już było w poprzednim filmie. No i tutaj właśnie chciałam Wam pokazać też, między innymi kupiłam jeszcze takie dwa pojemniki do garderoby i cztery segregatory, żeby zorganizować dokumenty. To paczka akurat nie była droga, ale chciałam sprawdzić po prostu, czy wszystko sprawnie <clears throat> przyjdzie po prostu z tego zamówienia z Ikei, bo jeszcze nigdy nie miałam takiej okazji tam czegoś zamawiać. Niestety, ale właśnie nie posiadam Ikei w swojej miejscowości, więc ratuję się tylko zamówieniami internetowymi albo po prostu tam pojadę raz kiedyś. <clears throat> Złożyłam też drugie zamówienie, tylko tym razem na Allegro. I zamówiłam tutaj kilka takich produktów do prania, między innymi też kulki do suszarki, płyn do czyszczenia susza- zmywarki. To jest płyn do pralek, też do czyszczenia, czyli wyczyszczę wszystko. <laughs> Skrobaczkę do płyt ceramicznych, no i płyny, bo ja uwielbiam do prania używać płynów. Nie, nie lubię proszków, tylko właśnie płyny. Zapraszam Was na decluttering, czyli odgracicie ze mną mój dom. W pierwszej kolejności, czyli w pierwszej części, zabiorę się za odgracanie i organizację przestrzeni w łazience, w kuchni i w salonie. Oczywiście to nie będą wszystkie miejsca, ponieważ też staram się sprzątać na bieżąco, ale też są niektóre y, po prostu takie y, Takie półki, gdzie, czy szafki, gdzie po prostu pewne rzeczy mi zalegają już od jakiegoś czasu i naprawdę chcę się ich pozbyć, żeby to wyglądało schludniej i ładniej. No i tak jak tutaj akurat właśnie ułożyłam sobie płyny, wyrzucam niepotrzebne rzeczy, między innymi kulki, które kupiłam też, te mm, takie rzepy do wyłapywania włosów i sierści, ale one wcale się nie sprawdziły. Ogólnie to i tak wydaje mi się, że jestem <clears throat> minimalistką i nie mam zbyt wiele rzeczy, czy to kosmetyków, czy jeśli chodzi o odzież, albo y, nie otaczam się też zbyt dużą ilością jakichś takich mm, rzeczy też, y, które by mnie przytłaczały y, w domu, bo ogólnie właśnie jeżeli y, mam coś kupić, to staram się też robić na, na to miejsce, czyli y, jedną rzecz wyrzucę albo sprzedam, żeby po prostu kupić sobie coś później innego. Szczerze mówiąc, ten decluttering też ym, przyda mi się z tego względu, że po pierwsze, oprócz tego, że wyrzucę sporo rzeczy starych i już takich zniszczonych, o jak kosmetyczka na przykład, to też ym, po prostu kilka rzeczy wezmę i sprzedam, żeby mieć z tego jakąś kasę. I chciałabym właśnie zainwestować w nowy statyw, no bo niestety, ale tutaj podczas nagrywania tego filmu no nie było mi łatwo z tą podstawką z Ikei i te y, zarobione pieniądze ze sprzedaży tych niektórych rzeczy, które uda mi się sprzedać, chciałam właśnie przeznaczyć na, na nowy statyw.
Tutaj mam szafkę na środki czystości, jakieś ściereczki, gąbki, jakieś tam inne rzeczy potrzebne do sprzątania. No tutaj nie mam za wiele do wyrzucenia. Generalnie tu y, też niedawno robiłam porządek i wszystko ma tu raczej swoje miejsce. Nie mam nic też aż tak może bardzo zbędnego, y, które by się tak nadawało do wyrzucenia. No choć może jakieś kilka gąbek chyba tu wyrzucę. I właściwie to, to, to tyle. Tutaj wykorzystam płyn jeden do odkamienienia, który miałam jeszcze w zapasie, żeby też akurat już go wykorzystać i będę mogła wyrzucić, wyrzucić butelkę, a przy okazji odkamienić pralkę. Czas teraz na kuchnię. A tutaj w tej szafce akurat właśnie mam sporo rzeczy, które mm, właśnie chciałabym sprzedać i zwolnić tą półkę, bo zalegają mi już kilka lat, a właściwie ja ich wcale nie, nie używam. To są bardziej tylko takie <laughs> dekoracyjne rzeczy, oprócz maszynki do mięsa, ale tutaj właśnie są jakieś kieliszki, stare szklanki i, i, i stara porcelana. To wszystko są jeszcze pamiątki po mojej mamie. Zabrałam to z jej mieszkania. No i właściwie zostawiłam sobie, nie wiem właściwie po co, bo generalnie to ani nie mam miejsca, żeby to gdzieś ustawić. No i po prostu to chyba bardziej z sentymentu. A maszynkę y, przygotowałam do sprzedaży. Y, wyczyściłam ją, bo była bardzo brudna.
Zawsze w półce, gdzie trzymam kawę i herbatę, co jakiś czas musi pojawiać się bałagan, pomimo że wszystko ma swój pojemniczek czy kartonik, ale no nie zawsze się każdemu chce przekładać to gdzieś w odpowiednie właśnie, w, w odpowiedni pojemnik. No i właśnie raz kiedyś muszę tutaj posprzątać.
Mój małżonek gustuje w takich różnosmakowych herbatach i często jest też tak, że nie zdąży wypić jednej i już kupuje kolejnej. Później ta półka zawsze jest taka przeładowana. Uwielbiam wyrzucać stare rzeczy na śmieci, <clears throat> a zwłaszcza te, które już ileś czasu są nieużywane i tylko zagracają miejsce. Tu był etap segregacji przypraw. Niestety coś tu się nie nagrało i zostały tylko z tego y, jakieś okruszki i resztki, które odkurzyłam, a ta najważniejsza część się niestety nie nagrała.
Tutaj mam dwie szuflady, yy, gdzie trzymam właściwie jakieś takie pierdółki, pierdulitka i takie niby potrzebne rzeczy, które może jeszcze kiedyś się przydadzą, a tak naprawdę tylko leżą. Yy, no tu akurat są myszki, ta bezprzewodowa, wyciągam baterię, no i wyrzucam, bo one już niestety nie działają. Yy, też był pilot stary, który już też nie działał, też wyciągłam baterię, pilota wyrzuciłam. No i tutaj postarałam się też ogarnąć tą szufladę z takich śmieci. Tak, i kolejny pilot. Też wyciągam baterię i pilota wyrzucam. To są takie piloty zastępcze, bo oryginalny niestety, ale pogryzł nam pies i już <laughs> kilka razy musieliśmy po prostu kupić taki nowy, ale, ale nieoryginalny. No i one też po jakimś czasie po prostu się psują. Tutaj ta szuflada już fajnie wyszła, tak fajnie zorganizowana, wszystko poukładane. Część rzeczy powyciągałam, bo znalazłam też takie, które nadają się do sprzedania. A tak to te, które tu zostają, no to znalazły odpowiednie miejsce. A to mój portfel, tu trzymam paragony, które powyciągałam, powyrzucałam i posegregowałam na nowo. Nie ma orka, Bella?
Nie powiedziałem.
Otworzysz mi drzwi?
Przetarłam tutaj tą półkę i zabrałam stamtąd te dwa wazony, ponieważ jakoś nigdy szczególnie mi się nie podobały i też postanowiłam, że je sprzedam. A tu stare kwiaty jakieś sztuczne na, na śmieci poszły. Półka mojego kochanego pieska, no niestety, ale zawsze staram się ładnie wszystko tam poukładać, ale no inni niekoniecznie dbają o to, żeby tutaj był porządek i zawsze jest pełno sierści oraz piasku, który po prostu jest na smyczy i nikomu nigdy nie chce się jej wytrzeć, tylko taka chowana jest brudna i później zawsze na tej półce trzeba odkurzać, nawet dość często. No i to już by był koniec tego odgracania, jeśli chodzi o salon, kuchnię, łazienkę. Zapraszam Was serdecznie na drugą część. Tam będę odgracała pokoje dzieciaków oraz garderobę. I tam na pewno będzie jeszcze więcej śmieci. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam Was serdecznie. Tutaj jest lista rzeczy, które w trakcie tego odgracania uszykowałam i częściowo wystawiłam już na sprzedaż. Udało mi się sprzedać między innymi maszynkę do mięsa i porcelanę, zestaw kawowy.